Mm, siemanko. Yy, ostatnim, ostatnim razem, kiedy robiłem jakiegoś texture packa, to było na siedemdziesiąt pięć subskrypcji. Ogólnie zaraz mam już sto subskrypcji, mam póki co osiemdziesiąt subskrypcji. Więc zarąbiście, mam osiemdziesiąt subskrypcji póki co. Widzowie, więc y, świętujemy. Mm, I teraz czekam, oczekuję na sto subskrypcji, bo jak wbijecie te sto subskrypcji, subskrypcji, to pokazuję wam texture packa, którego dzisiaj dla was zrobiłem. Ogólnie jeszcze powiem jedną rzecz, texture pack jest cały smoothowy, czyli że jest cały gładki, że jest w nim jak najmniej kolorów, ten texture pack pod Bedwarsy i pod P V P. No to <clears throat> zacznijmy. Tu macie diamenty, fajne diamenty takie z fajną otoczką, przyjemną dla oka. Macie żelazo, takie fajne żelazo. Macie emeraldy, taka otoczka jak u diamentów, tylko trochę, no wiecie, inna. Tu macie złoto, tu macie, yy, tu macie te, te redstone. Najbardziej chyba w tym teksturpaku podobają mi się particlesy, bo mega mi się podobają. Siema, siema mordo. Są takie te fajne niebiesko-czerwone particlesy, mega mi się takie podobają. Yy, jak widzicie, tutaj widzicie właśnie serduszka. Yy, no, widzicie tutaj serce i pasek głodu, tak mi się mega podoba. Yy, widzowie, wełna wygląda tak. Mega mi się podoba taka wełna, ona jest taka łączona. W sumie zaraz wam pokażę, yy, że jak sobie weźmiecie taką wełnę, to ją sobie możecie postawić, żeby się łączyła. Mega mi się to podoba. Yy, szkło jest takie, fajne, takie przyjemne dla oka szkło, mega, mega ładne. Takie łóżko jest, takie fajne z pościelą. To wygląda yy, skrzynia i ender chest. Jedzonko. Ten melon taki trochę dziwny, ale on jest akurat inny. Mieczyki. Miecze mi się mega podobają. Może kiedyś zmienię, ale te, te chyba za bardzo mi się podobają. Widzowie, teksturek będzie po, do pobrania dopiero wtedy, kiedy wbijemy sto subskrypcji. Tak wyglądają diamenty, mega mi się podobają. To wszystko zostało prawie że defaultowe. Tu macie łuk, jest mega ładny. O, chodź, gdzie ty jesteś? Co jest? Daleko wydupiło. Tak się naciąga, fajny, fajnie taki czarny. Tak wygląda wędka.
Fajnie, fajna, mega ładna wędka. Tak wygląda krzesiwo. Oczywiście nie będę. A tutaj mogę sobie odpalić. Taki ogień mały, mini ogień. Dla oka przyjemny. Tak potka wygląda. Też mi się mega podobają potki. Yy, tak wyglądają zbrojki. Mega, mega ładne zbrojki według mnie. Tak wyglądają w ekwipunku. B. <laughs> Wpisy nawet, dzięki. Yy, fajnie, fajne zbrojki. Mega mi się podobają takie zbroje. Kie- raczej ich nie zmienię, bo zbroje akurat nie są już takie potrzebne. Tak wygląda niebo. Mam w, w teksturpaku są trzy nieba. Okej, widzowie, bo ja coś tu mam nie halo. Nie Cosmos Sky Details. No i to muszę mieć włączone podobno. No w sumie dobra już. Yy, I tak wygląda jedno niebo. Zaraz pokażę drugie, już nie będę robić teraz cięć. Tak wygląda jedno niebo. Tak wygląda drugie niebo. Ogólnie da się jeszcze zmienić, żeby było takie bardziej dzienne. Tak wygląda kolejne niebo. Nie, to chyba już było nawet. I tak wygląda ostatnie niebo. Mega ładne. To jest chyba, według mnie najładniejsze jest, jest to niebo. Jak widzicie, tutaj się też to wszystko przejaśni potem. Tu macie mega ładne słońce. Według mnie chyba ten dzień jest najlepszy. Więc widzowie, to jest mój teksturpak na subskrypcji. W sumie pomógł mi w nim robić mój ziomek z Discorda. T J K K, taki mój ziomek. Nie było go, nie było go na, firma, na filmach. Gdyby mógł, mógł się pokazywać na YouTubie jakoś twarz i głos, to bym go wziął do tego odcinka, ale niestety on nie może, więc nie wziąłem go do tego odcinka. Ale bardzo dziękuję mu za to, że pomógł mi w robieniu teksturpaka. Widzowie, jeżeli wy też chcecie mi pomóc w robieniu teksturpaków, to możecie do mnie napisać w komentarzu. Jak znajdziecie to, jak znajdziecie mój e-mail, to możecie na e-mailu albo na Discordzie. Albo w zwyczajnym komentarzu, albo możecie nagrać jakiś film, jakiś taki film dla mnie i potem mi podesłać linka, jak chcecie tam porozmawiać. Więc widzowie, to był mój teksturpak na sto subskrypcji. Znaczy w sumie wam go dopiero udostępnię, bo no w sumie nie mam jeszcze stu subskrypcji, ale trochę mi przyrosło. Niedawno miałem dopiero siedemdziesiąt pięć, a teraz już mam osiemdziesiąt. Więc w zaledwie cztery dni przybyło aż pięć subskrypcji, bo niezłe przyrosty są. No więc to widzowie, ja już się będę mógł z wami pożegnać. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.